Cześć, to ten Peter. Kolejny odcinek zagrajmy Rise of Tomb Raider. Przed nami misja o nazwie Uciekinierzy. I właśnie zauważyć. Zbieg, przeżyj w tej wodzie. No, pościg się jeszcze nie zakończył, Laro. Run!
Tato, wszystko w porządku? Tato!
Spokojnie. Wypij. To pomoże.
Mogłeś zostawić mnie w rzece.
A ty zostawiłabyś mnie?
Ach, rozważyłabym to.
<laughs> Myślisz, że ja tego nie zrobiłem? Czemu ryzykowałaś tyle, żeby tu przybyć?
Boskie źródło.
Wiem, czego szukasz. Ale chcę wiedzieć dlaczego.
Gdy dorastałam, miałam tylko ojca. Też był archeologiem. W ostatnich latach życia miał obsesję na punkcie mitów i nieśmiertelności. Oczywiście nikt mu nie wierzył, włącznie ze mną. Nasza ostatnia rozmowa była kłótnią. On odebrał sobie życie. Myślałam, że się z tym pogodziłam, ale
Stało się coś innego.
zobaczyłam coś, co uważałam za niemożliwe. Wszystko się zmieniło. Zdałam sobie sprawę, że ojciec miał rację. Zginął w bólu i samotności, ale jego śmierć nie pójdzie na marne.
Sądzisz więc, że boskie źródło istnieje naprawdę?
Szczerze mówiąc, nie wiem. Ale jeśli jest w tym ziarno prawdy, znajdę je. Trzeba je przeanalizować, poznać. To może zmienić świat. Czegoś takiego nie powinno się skrywać.
Zmiana nie zawsze wychodzi na lepsze.
Chcesz, aby Trójca weszła w posiadanie tajemnicy nieśmiertelności?
Oczywiście, że nie.
Wobec tego proszę, abyś nie porzucała swojego celu, ale zmieniła drogę do niego. Dołącz do mnie i moich ludzi. Pomóż nam odeprzeć Konstantina i Trójcę.
A potem co?
Opuścisz Dolinę Nietkniętą, ale ze świadomością, że postąpiłaś słusznie.
Nie. Przykro mi. Nie mogę tego zrobić.
Nie możesz? Czy nie chcesz?
Będę walczyła z Trójcą, ale mój cel nie ulegnie zmianie. Jeśli poddam się teraz.
Miałabyś wrażenie, że zawiodłaś go?
Nie tylko jego. Potrzebuję odpowiedzi, Jacob. Muszę to zrozumieć. Idziesz?
W tej chwili martwię się o moją osadę. Leży za przełęczą. Dzień drogi piechotą. Ale można tam dojść szybciej przez starą kopalnię miedzi. Odpocznij. Wkrótce wrócę.
Tak, ta kopalnia będzie... Wiedziałem. No, przygoda już czeka. Dziękuję za zakup dodatku Baba Jaga, Świątynia Wiedźmy do gry Rise of Raider, które są wskazane na mapie przy użyciu różowych znaczników. W kompleksie radzieckim czeka na Ciebie nowa misja. Poznaj mroczne tajemnice. Nie dziękuję.
Jacob, jesteś tam?
W tym momencie sobie zapiszemy.
Gdzie on u diabła jest?
I w tym momencie sobie zakończymy. Kontynuujemy sobie w kolejnym odcinku. Myślę, że Wam się filmik podobał, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!